Na początku tego bezpośredniego przygotowania do świąt Narodzenia Pańskiego dostajemy tę przepiękną Ewangelię. Ona jest przepiękna, jest trochę dziwna dla nas, ale jest przepiękna. Dlatego jest przepiękna, że pokazuje, że Bóg, nasz Bóg, to nie jest ten przysłowiowy deus ex machina, ale że to jest Bóg, który chciał mieć rodzinę. To jest Bóg, który się nie wziął w cudzysłowie znikąd, nie wkroczył nagle, nie wiadomo jak i nie wiadomo skąd w historię człowieka, ale przyszedł w nasze dzieje poprzez rodzinę. I to rodzinę, delikatnie mówiąc, nieidealną. Rodzinę, w której czarnych owiec to tak lekko licząc połowa. Rodzinę, w której się działy dramaty, w której historia była, mówiąc kolokwialnie, pokręcona, jak tylko może być pokręcona historia człowieka. Patronuje nam jakoś na tym ostatnim etapie Adwentu święty Jan Chrzciciel. Do dzisiaj nie wiadomo, czy Pana Jezusa by nie oskarżyli tak o nepotyzm, że zatrudnił do bycia swoim poprzednikiem krewnego. Tak, Bóg przychodzi przez rodzinę, Bóg przychodzi przez te ludzkie więzy i ludzkie relacje. I może kiedy czytamy ten rodowód Jezusa, to warto popatrzeć na swój rodowód, także na rodowód swojej wiary, na tych, od których otrzymaliśmy wiarę, na tych, którzy zanieśli nas kiedyś do chrztu, na tych, którzy nas uczyli modlitwy, na tych, którzy nam towarzyszyli jakoś w poznawaniu Boga na różnych etapach naszego życia. My tu mamy w tym tekście, który usłyszeliśmy, on jest przetłumaczony w taki sposób, że X był ojcem Y, Y był ojcem Z i tak dalej. Natomiast w tekście oryginalnym tam jest mowa o zrodzeniu. Abraham zrodził Izaaka, Izaak zrodził Jakuba, Jakub zrodził Judę i jego braci. Jak widać w Biblii kobiety nie rodziły, miały wolno. Panowie się męczyli. Ale pytanie istotne tego tekstu, który ten tekst przynosi, jest takie, a kto ciebie zrodził do wiary? Kto cię zrodził do relacji z Bogiem? Kto cię zrodził do modlitwy? Jest tak pewnie, że takiego zrodzenia potrzebujemy nie raz, ale wiele razy w życiu. Może na progu tego bezpośredniego przygotowania do świąt warto dzisiaj odwołać się pamięcią, ale może nie tylko pamięcią, do tych, którym zawdzięczamy wiarę.
Już kiedyś podziękowałeś swoim rodzicom, rodzicom chrzestnym za to, że cię ochrzcili? Dla mnie jednym takim bardzo pięknym doświadczeniem było tuż po święceniach diakonatu znaleźć księdza, który mnie ochrzcił. Odrobinę wysiłku to kosztowało, ale się udało. Pojechać i mu podziękować za chrzest. Zobaczyć, że wiara, Bóg przychodzi przez człowieka w naszym życiu. I to nie zawsze człowieka idealnego. Że Bóg przychodzi tymi krętymi, nieraz poplątanymi ludzkimi drogami. Zobaczcie, modlimy się w mszach bardzo często za zmarłych. Zamawiamy, jak to mówimy, mszę za zmarłych. To nie jest tylko jakiś rodzaj, przepraszam, katolickiego szintoizmu, czyli kultu pamięci przodków. Ale to wynika właśnie z tego przekonania, że jest ktoś, komu ja zawdzięczam wiarę. Rodzic, dziadek, krewny, ktoś, kto był przede mną w tym szeregu ludzi wierzących, raz wierzących mocniej, raz słabiej. Raz idących w miarę prostą drogą przez życie, raz po jakichś zupełnych wertepach. Ale ja tym ludziom zawdzięczam wiarę. Zawdzięczam to życie, które przychodzi od Boga do mnie, ale właśnie zapośredniczone w nich. Jasne, to przynosi też pytanie, czy na mnie się ten łańcuch skończy? Czy ja kogoś zrodzę do wiary? Kogo już zrodziłeś do wiary? To nie tylko pytanie, kogo przyniosłeś do chrztu jako rodzic albo rodzic chrzestny. Komu dałeś świadectwo wiary? Kogo podprowadziłeś chociaż krok do Boga żywego? Komu pomogłeś się modlić? Bóg nie szuka podwykonawców. Bóg nie szuka menadżerów. Bóg nie szuka specjalistów od marketingu w nas. Bóg nie szuka lojalnych klientów. Bóg chce mieć krewnych. Dlatego nam daje swoje ciało i krew. Chce mieć w nas krewnych, rodzinę, w której następuje przekazywanie życia. Dzisiaj. Oby ich w nas znalazł. I to nie zawsze są proste historie. Nieraz to się dokonuje pośród tych wszystkich dramatów, trudów, nieporozumień, które składają się także na nasze życie rodzinne. Także na te nasze relacje z bliskimi ludźmi.
Siostra nam wyśpiewała na wejście tę pierwszą z siedmiu antyfon. One są nazywane antyfonami O, bo w tradycji łacińskiej każda z nich zaczyna się od tego wykrzyknienia O i potem jest jakiś tytuł, którym jest Bóg określany. Dzisiaj jest mądrość, czyli sapiencja po łacinie. Ostatniego dnia, jak się odczyta pierwsze litery tych łacińskich słów, tych tytułów użytych w antyfonach, to tam jest ukryty taki kalambur. W tej wersji łacińskiej wychodzi ero cras, będę jutro. Zapewnienie Boga, będę jutro. Ale to dopiero ostatniego dnia. Tak sobie myślę, tak czasem jest i z naszą historią. Trzeba do niej trochę cierpliwości, trzeba nieraz poczekać. Trzeba ją trochę odszyfrować, żeby w niej zobaczyć działanie Boga. To rodzenie do życia, które następuje w naszych ludzkich relacjach. Oby dzisiaj następowało. Może to jest dobry dzień, żeby podziękować komuś za wiarę, za naukę modlitwy, za świadectwo. Może to jest dobry dzień, żeby pomyśleć, czy by przypadkiem nie trzeba było właśnie zamówić mszy za zmarłych. Może to jest dobry dzień, żeby do swojego chrześniaka zadzwonić jednego czy drugiego. Może to jest dobry dzień, żeby komuś, nie wiem, w pracy, przy jakiejś okazji dać najprostsze świadectwo wiary. Że ja się modlę, że ja się dzisiaj zwlokłem i byłem na roratach. Bo to dla mnie ważne. Nie wdawać się w te dyskusje, a co tam biskupi, a co tam Kościół. Nie. Dać świadectwo, zrodzić, przekazać życie. Bo sami też go nie wyjęliśmy z pudełka i nie kupiliśmy w salonie, ale ktoś nam je przekazał. Za co Bogu niech będą dzięki. Amen.